Z Ewangelii według Świętego Łukasza. Jezus wyrzucał złego ducha z człowieka, który był niemy. A gdy zły duch wyszedł, niemy zaczął mówić i tłumy były zdumione. Lecz niektórzy z nich rzekli: mocą Belzebuba, władcy złych duchów, wyrzuca złe duchy. Inni zaś, chcąc go wystawić na próbę, domagali się od niego znaku z nieba. On jednak, znając ich myśli, rzekł do nich: Każde królestwo wewnętrznie skłócone pustoszeje i dom na dom się wali. Jeśli więc i szatan z sobą jest skłócony, jakże się ostoi jego królestwo? Mówicie bowiem, że ja przez Belzebuba wyrzucam złe duchy. Lecz jeśli ja mocą Belzebuba wyrzucam złe duchy, to czyją mocą wyrzucają je wasi synowie? Dlatego oni będą waszymi sędziami. A jeśli ja palcem Bożym wyrzucam złe duchy, to istotnie przyszło już do was Królestwo Boże. Gdy mocarz uzbrojony strzeże swego dworu, bezpieczne jest jego mienie. Lecz gdy mocniejszy od niego nadejdzie i pokona go, to zabierze całą broń jego, na której polegał, i rozda jego łupy. Kto nie jest ze mną, jest przeciwko mnie, a kto nie zbiera ze mną, ten rozprasza.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Moi drodzy, w imię Trójcy Przenajświętszej zaczynamy nasze dzisiejsze rozważanie, ponieważ dzisiaj w tym znaku krzyża widzimy wielką moc ukrytą. To jest znak zwycięstwa Pana Jezusa nad szatanem. W tym znaku jest to znak egzorcystyczny. Dzisiaj widzimy, że Pan Jezus wyrzuca palcem Bożym złego ducha z człowieka. Ten człowiek był niemy, nic nie mógł powiedzieć. Człowiek niemy to też nie może za bardzo się komunikować. Komunikować z drugim człowiekiem, ale też i tak naprawdę z samym Panem Bogiem, bo często bywa tak, że zły duch, który trzyma człowieka na uwięzi, powoduje, że człowiek nie potrafi uwielbiać Boga, modlić się do Boga, przestaje mówić do Boga. Coś go zamyka, zatyka. Natomiast rzeczywiście Pan Jezus przyszedł na świat po to, żeby zniweczyć dzieła diabła. Tak napisał w swoim pierwszym liście święty Jan Apostoł. Zniweczyć dzieła diabła to znaczy uwolnić ludzi spod działania złych mocy. To jest główne zadanie. Nie tylko uwolnić, ale zaprowadzić, związać mocą Ducha Świętego z Bogiem Ojcem.
To jest jakby główny cel przyjścia Pana Jezusa na ziemię. Człowiek sam o własnych siłach nie jest w stanie się uwolnić od mocy działania złych mocy i nie jest w stanie związać się z Panem Bogiem. Dlatego potrzebna jest interwencja Pana Boga. Pan Bóg interweniuje w historię człowieka. Wchodzi w naszą historię. I dzisiaj, kiedy widzimy tego człowieka opętanego, to warto sobie jeszcze raz przypomnieć, że są pokusy, są zniewolenia i są opętania. Na czym polegają pokusy? To są próby, przez które przechodzi człowiek. Sam Pan Jezus, jak widzimy, po wyrzuceniu złego ducha przez ludzi jest kuszony. Domagają się, aby uczynił jakiś znak. Wystawiają go po prostu na próbę. Kuszą. Tak jak złe duchy kuszą, tak też i ci jego adwersarze chcą go do czegoś nakłonić, skusić. Ale pokusy, które przechodzimy przez te doświadczenia mocą Boga, kiedy Bóg obiecuje nam, że wystarczy ci mojej łaski, tak powiedział do świętego Pawła, te pokusy powodują, że człowiek jest oczyszczany ze swojej pychy, a tak naprawdę widzi, że sam nic nie może, że może tylko grzeszyć. Ale jeżeli moc w słabości się doskonali, ta moc Boża się objawi, możemy zobaczyć, jak bardzo Bóg jest po naszej stronie, wyrywa nas spod działania wszelkich złych mocy. I to jest działanie normalne, które prowadzi do uświęcenia. Ale są też takie agresje złych mocy, które nie są tylko pokusami. Można by je nazwać opresjami i obsesjami. To są bardzo silne agresje złego ducha. Na czym polega opresja lub obsesja? To jeszcze nie są opętania ciała, ale bardzo mocno wpływają na ciało lub na świadomość, na umysł, na serce człowieka. Jeżeli chodzi o tak zwane obsesje, to są myśli. To są myśli, które są tak natrętne, że człowiek staje się jakoś zniewolony. I nie jest tu jakaś choroba psychiczna, bo choroba psychiczna się rozwija. Choroba psychiczna ma pewną historię swojej choroby, swojego istnienia. Początek, rozwój i obecny pogorszający się stan. I można je leczyć lekami. Natomiast gdy jest to agresja złego ducha, to człowiek, no niestety, kiedy jest leczony za pomocą środków farmakologicznych czy jakichś terapii czysto ludzkich, no nie może być wyleczony. Ciągle ten stan jest ten sam.
I wtedy zauważamy, że to musi pochodzić od złego ducha, który zbyt szybko przychodzi, ale po modlitwie o uwolnienie znika. I takie myśli obsesyjne to mogą być myśli dotyczące perwersji seksualnych, zdrady małżeńskiej, myśli związanych z samobójstwem, myśli takie, które nie pozwalają człowiekowi spokojnie patrzeć na drugiego człowieka, nie potrafi drugiego człowieka akceptować, złości się, nienawidzi. To też może być ogromne takie działanie złego ducha. I też działanie na postrzeganie rzeczywistości. Bo jeżeli jest to natłok myśli, to nagle człowiek może mieć problem z rozeznawaniem, co jest dobre, a co jest złe. I wtedy można by powiedzieć, że następuje zniewolony umysł. Człowiek może mieć bardzo inteligentny umysł, posługiwać się wieloma pojęciami, ideami, ale kiedy zostanie owładnięty ten umysł właśnie tymi obsesyjnymi myślami niechęci, złości, nienawiści, wtedy ta nienawiść zaślepi mu umysł i nie pozwoli poznać prawdy. I będzie wszystko widział odwrotnie. To, co złe, będzie dostrzegał jako dobro, a to, co dobre, będzie dostrzegał jako złe. Zauważmy, jak dzisiaj nieraz ludzie, którzy chcą, domagają się prawa do aborcji. I dla nich ewidentna rzecz, która jest zła, czyli zabijanie dzieci jeszcze przed ich urodzeniem, wydaje im się czymś dobrym, ponieważ tak działa zły duch. I ludzie, chcąc posiadać dzieci na przykład, godzą się na niegodziwe ich powoływanie, na przykład na szkle. Albo widzą, że powiedzmy antykoncepcja jest czymś dobrym. Nie dostrzegają zła antykoncepcji. Albo związki jednopłciowe wydają im się dobre, bo przecież się kochają, a nie dostrzegają zła grzechu, który jest tam ukryty. To jest działanie złego ducha. I wiele jest innych sytuacji, które powodują, że człowiek nie jest w stanie poznać prawdy. Ideologie, które potrafiły omotać całe społeczeństwa. Marksizm, neomarksizm to są dzisiejsze błędy, które wyszły gdzieś najpierw z Niemiec, ale też z Rosji po rewolucji bolszewickiej i się rozprzestrzeniają dzisiaj w formie neomarksistowskiej. To są typowe działania złego ducha. Gdybyśmy zobaczyli rewolucję bolszewicką, to ona, ta sowiecka rewolucja, była takim zaprzeczeniem wszystkich 10 przykazań. Odrzuceniem Boga, odrzuceniem Jego dobrego imienia, odrzuceniem Dnia Świętego, odrzuceniem miłości do rodziców. Zaczęto budować nowe społeczeństwo bez rodziny. Zaczęto zabijać, usuwać ludzi, którzy byli niepotrzebni. Jak mówił Stalin, nie ma człowieka, Nie ma problemu. Związki bezmałżeńskie, tak zwane wolne związki i edukacja seksualna, tak żeby wszyscy ze wszystkimi mogli sobie, kiedy chcieli, współżyć, jak to mówili w Rosji Sowieckiej, seks jak szklanka wody, bardzo prosty, przyjemny, bez zobowiązań, czyli też zdrady małżeńskie, rozwody i tak dalej. Potem zabieranie własności, bo on jest bogaty, ja biedny, to mam prawo zabrać, oszustwa, kradzieże, przywłaszczanie sobie swojej własności, wszystkie przykazania. Ten właśnie diabelski system marksistowski został wprowadzony przez rewolucję, a dzisiaj nowy marksizm, nowe walki, już nie klas, socjalizm narodowy to walka ras, a teraz walka płci albo walka orientacji seksualnych. I w tym wszystkim potrzebujemy rzeczywiście prosić Chrystusa, aby swoim palcem, palcem Bożym, mocą swojej prawdy wyrzucał duchy kłamstwa. To są obsesje. A na czym polegają opresje? Opresje z kolei polegają na oddziaływaniu na ciało ludzkie. Człowiek zaczyna źle się czuć, słabnie, zasypia, nie może się modlić, może mieć jakieś formy bólu głowy, braku skupienia. I to może też być, gdy okazuje się, że leki nie pomagają i że człowiek to ma nagle i potem, gdy się jakaś Boża rzecz kończy, on jest zdrowy, nic mu nie jest, to warto by się zapytać, czy on na przykład nie doświadcza tego, kiedy jest przed Najświętszym Sakramentem, albo kiedy głosi się Słowo Boże, albo kiedy wstępuje Duch Święty. Dlaczego takie złe samopoczucie? Może gdzieś tam trzyma zły duch. To jeszcze nie musi być opętanie. Dopiero opętanie w zasadzie jest wtedy, kiedy władzę nad ciałem człowieka zaczyna przejmować zły duch. Władzę nad jego ciałem, nad jego mową, poruszaniem się. I nagle, kiedy na przykład jest modlitwa nad tym człowiekiem, są egzorcyzmy, to on zmienia swoją osobowość. Na przykład przyjmuje jakąś siłę, moc, ma pewną wiedzę, której nie powinien posiadać, na przykład wiedzę o grzechach egzorcysty, który wcześniej popełnił takie czy inne grzechy. Ma wiedzę na przykład posiadania języków, których się nie uczył. Może mieć taką moc, że lewituje, trzeba go przywiązywać, żeby nie uciekł pod sufit. Różne mogą być moce. Wymiotuje jakimiś przedmiotami, które najpierw są tylko śliną, a potem się zamieniają w gwoździe, czy jakieś zamówione przedmioty typu włosy, czy sznurki, czy jakieś inne magiczne przedmioty, które były jakimś urokiem rzuconym na tę osobę.
I wtedy w takiej sytuacji każdy biskup, ale biskup może też delegować odpowiedniego kapłana wybranego, rozeznanego przez biskupa, do tego, żeby w imieniu Kościoła, w imieniu Jezusa Chrystusa, który jest głową Kościoła, wyrzucał złe duchy mocą poważnego, uroczystego egzorcyzmu. I takie egzorcyzmy od 2000 lat dzieją się. Ale dowiadujemy się, że Pan Jezus, kiedy broni się, uzasadniając, że nie mocą Belzebuba, tylko mocą Ducha Świętego wyrzuca złe duchy, to przypomina, że ich synowie, czyli uczniowie faryzeuszy, też czynią egzorcyzmy. W tamtych czasach również Żydzi wyrzucali złe duchy. Okazuje się, że Józef Flawiusz w swoich dawnych dziejach Izraela, kiedy opisuje czasy Salomona, opisuje też tych, którzy otrzymali pewną władzę, bo Salomon był królem, synem króla Dawida. Również Salomon miał władzę wyrzucania złych duchów i jakby namaścił, jakby przekazał tę władzę swoim takim jakby wysłannikom, którzy też dokonywali egzorcyzmów. Wyrzucali złe duchy w imię Boże. Uczniowie Pana Jezusa z kolei wyrzucali złe duchy w imię Jezusa Chrystusa. I okazuje się, że był też taki człowiek, który nie chodził z uczniami, a wyrzucał złe duchy. I wtedy święty Jan powiedział, zabranialiśmy mu, bo nie chodził z nami. Pan Jezus wtedy powiedział, no nie zabraniajcie mu, bo kto w moje imię wyrzuca złe duchy, to od razu nie będzie mówił źle o nas. Więc nie zabraniajcie. Natomiast dzisiaj Pan Jezus mówi, kto nie jest ze mną, ten rozprasza. Są to dwie różne sytuacje, a mianowicie tamten był po stronie Chrystusa przez to, że przyzywał Jego imię i w imię Jezusa Chrystusa widział, że dzieją się znaki i cuda. Natomiast faryzeusze to byli typowi ludzie, którzy przychodzili, aby rozpraszać moc Chrystusa, którą objawiał przez właśnie znak egzorcyzmu, przez znaki uzdrowienia, uwolnienia ludzi. A oni przychodzili, żeby rozproszyć Bożą moc, Bożą miłość. I są takie dwie grupy, które atakują Pana Jezusa. Jedna grupa nazywa tę moc, która pochodzi od Pana Jezusa, że jest to moc od władcy złych duchów, od Belzebuba. Drudzy z kolei chcieli potwierdzenia, że Pan Jezus ma rzeczywiście od Boga taką władzę poprzez znak jakiś jeszcze inny, który by to potwierdził.
Co to znaczy, że nazwano Pana Jezusa, że jest opętany mocą władcy złych duchów, Belzebuba? Otóż w czasach, kiedy Pan Jezus żył, tam na terenach, które wcześniej zostały zajęte przez Asyrię w VIII wieku, przybyły różne ludy, między innymi Filistyni, i tam był też taki bożek Baal Zebub. Baal to był taki bożek, który, jak wiemy, na przykład kiedy Eliasz udowadniał, który Bóg jest prawdziwy, czy Baal, czy właśnie Bóg Jahwe, 450 proroków było Baala, a tylko jeden prawdziwy Eliasz. Dlaczego Baal był tak popularny? No, może dlatego, że nie miał innych przykazań poza jednym. Jahwe, wiemy, że nie tylko 10 Bożych przykazań, ale z całego pięcioksięgu wyprowadzono aż 613 przykazań. A Baal miał jedno przykazanie. Dzisiaj byśmy mogli to przetłumaczyć na słowa: rób ta, co chce ta. Jedno przykazanie. Chcesz mieć przyjemności w naszej świątyni Baala? No oczywiście, tam jest prostytucja sakralna. Zapłacisz, będziesz mógł sobie w naszej świątyni powspółżyć. Są prostytutki, są kobiety, które nawet będąc mężatkami w ten sposób zarabiają na utrzymanie świątyni Baala. I wszystkim się podobały takie formy kultyczne oddawania czci temu bożkowi, który tak naprawdę był demonem. Baal znaczy władca, pan. A Zebub może oznaczać nie tylko muchy, że władca much, ale też władca gnoju, odchodów, wszystkiego, co śmierdzi, co jest obrzydliwością. I tak został nazwany Pan Jezus. W innym miejscu Pan Jezus powie, że nazwano waszego mistrza Belzebubem, tak przezwano. No, jeżeli mnie tak nazwano, to i was też będą prześladować. Pan Jezus jest prześladowany, ale wobec tych prześladowań nie staje obojętny, nie jest tym takim, który jest chłopcem do bicia, ale staje w swojej obronie. Dokonuje autoapologii, czyli samoobrony. Broni się sam i podaje pod wątpliwość te argumenty. Jak szatan wyrzuca szatana, królestwo wewnętrznie skłócone, to się nie może ostać. Ale tak nie jest. Zły duch jest świetnie zorganizowany. Szatan ma swoich żołnierzy, jest hierarchia, jedni drugich pilnują i są zorganizowani w czynieniu zła.
Nie ma takiej możliwości, że można się z nimi dogadać. Chyba że ktoś chce poświęcić swoją duszę, ale i tak będzie wtedy niewolnikiem demona, a nie będzie uwolniony prawdziwie, tak, że będzie mógł wielbić Boga, modlić się, oddawać chwałę Bogu. Natomiast ci szamani, którzy mogą dokonywać pewnych transakcji, bo w różnych religiach, w różnych kulturach też są formy jakiegoś wyrzucania złych duchów, nawet tu w Europie, w Polsce pojawili się świeccy egzorcyści. Oczywiście to nie są egzorcyści, tylko szamani, którzy dokonują pewnej transakcji za duszę, która będzie w jakiś sposób znieczulona, nie będzie mogła doświadczać Bożej obecności, nie będzie mogła się modlić, nie może się na przykład wyspowiadać, pójść do sakramentów, ale względny będzie spokój, nie będzie już tego dręczenia demonicznego. Największe dręczenia zaczynają się wtedy, kiedy człowiek chce się nawracać i chce wyrwać się spod szponów szatana i wtedy te szpony zaczynają coraz bardziej się zaciskać. I tylko Chrystus ma taką władzę. Nawet nie musi dokonywać jakiejś szczególnej zmagań. On mówi, że palcem Bożym, czyli bardzo mało z jego strony mocy potrzeba, żeby wyrzucać złe moce, bo jest tak silny, jest Bogiem. I warto nam w to uwierzyć, bo wtedy rzeczywiście mamy poczucie bezpieczeństwa, jesteśmy chronieni. Ale warto jest też na początek powiedzieć sobie, ze złym duchem nie chcę mieć nic do czynienia, czyli powiedzieć, nie chcę grzeszyć. To jest pierwsze podstawowe zadanie. Ja nie chcę grzeszyć. Chcę być z Chrystusem. To jest ta święta Boża bojaźń. I tak na koniec, prosząc, aby Chrystus nas prowadził, jeżeli musimy przechodzić przez pokusy, przez doświadczenia, to żeby z tych pokus, z tych doświadczeń wyprowadzał jeszcze większe dobro, wyprowadzał nas na jeszcze swój własny poziom zbliżania się do nieba, oczyszczał nas z wszelkiej pychy, samowystarczalności i dobrego mniemania o sobie i wprowadzał do uwielbiania Boga jeszcze bardziej razem z aniołami świętymi. Maryja jest też dla nas taką pomocą w walce duchowej, jest przedstawiana jako ta, która depcze głowę węża. I dzisiaj warto tak podczas tego Wielkiego Postu zapraszać Maryję do tego, aby nas wspierała. Święty Ludwik Maria de Grignion de Montfort w doskonałym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny przypomina, że ta pięta Maryi depcze głowę węża. Jeżeli chcemy być blisko Maryi, to uczymy się od niej upokorzenia, uniżenia i być przy pięcie Maryi. Nie wywyższać się, ale jakby najbardziej uniżyć po to, żeby w tym takim naszym poniżeniu i słabości okazała się wielka moc, pokonanie złego ducha.
Jeżeli człowiek jest pyszny, to zły duch dotyka naszej pychy i bardzo trudno go pokonać. Natomiast pokorny człowiek jest najsilniejszym wrogiem, który może pokonać złego ducha mocą Chrystusa, bo pokora pozwala przyjąć moc Boga. I tak na koniec przypomniał mi się, już kiedyś opowiadałem takie prawdziwe zdarzenie opisane w jednej z książek. Jeden z egzorcystów był księdzem proboszczem. I kiedy przywożono do niego ludzi opętanych, miał swoją kaplicę, wprowadzał rodzinę z tym opętanym, zamykał się na klucz, żeby nikt z postronny nie wchodził, bo to niebezpieczne, ktoś to by się tylko przyglądał z ciekawością, potem może być sam dręczony, więc raczej takie rzeczy izoluje się przed opinią publiczną, przed ciekawskimi, żeby nie byli narażeni na ataki złego ducha. Ale kościelny, jak to kościelny pracownik blisko kościoła, słyszał odgłosy, krzyki, hałasy podczas egzorcyzmów i był bardzo ciekawy, jak to wszystko wygląda. Wszystko słyszał, ale nie widział. I codziennie tak męczył tego proboszcza i mówił: księże proboszczu, zobaczyłbym, jak to wygląda, ksiądz mnie puści. Ale proboszcz tłumaczył, to nie można tak się przyglądać, bo to jest walka duchowa. Najpierw trzeba pościć, pomodlić się. Ja cię muszę wtedy też jakoś pobłogosławić, otoczyć modlitwą przyzywającą krew Chrystusa, abyś był bezpieczny w takim momencie. A poza tym, kiedy przychodzimy, to się nie gapimy, tylko się modlimy i walczymy, żeby zły duch sobie poszedł. No ale kościelny nie dawał za wygraną. No i w końcu proboszcz, żeby już nie chodził za nim i go tak nie męczył, zgodził się. Mówi: dobrze, to wiesz co, weź ten kociołek wody święconej, będziesz trzymał, ja będę kropił wodą święconą, będę odmawiał egzorcyzmy, tylko rób wszystko to, co ja będę robił. Też się módl, dobrze? Dobrze, dobrze. No i wchodzą tam do tej kaplicy, z tym opętanym rodzina już jest, ten opętany jest jakoś nieprzytomny, no ale go trzymają, żeby się nie wyrywał. No i w tym momencie, kiedy wchodzi ten ksiądz, przez tego opętanego zaczyna krzyczeć zły duch w niebogłosy i krzyczy: myślisz, że jesteś taki święty, że mnie wyrzucisz z tego człowieka? Na to ten ksiądz odpowiedział: no taki święty to jeszcze nie jestem, ale zrobię wszystko, żeby nim zostać. I potem zły duch zwrócił się do kościelnego i mówi tak: a ty, imbecylu, co ty tutaj robisz? Na to ten pokorny kościelny odpowiedział: no takim imbecylem to jeszcze nie jestem, ale zrobię wszystko, żeby nim zostać. Proboszcz był bardzo zdziwiony, że wobec takiej pokory kościelnego zły duch długo nie mógł przebywać. Egzorcyzm szybko się skończył. Był bardzo skuteczny.
Jest Matteo Agnone, który teraz jest pochowany, tam przyprowadzają opętanych, ale kiedy jeszcze żył, był to człowiek bardzo pokorny, który tak naprawdę w swoim życiu pokutował całe życie, bo zdarzyło się, że kogoś tam zabił. Ale kiedy egzorcyści odprawiali egzorcyzmy i nie mogli wyrzucić złego ducha, to prosili, żeby ten nie egzorcysta, ale bardzo pokorny brat przyszedł i zaczął się razem z nimi modlić. Wobec tej pokory i tego uniżenia tego właśnie Matteo Agnone, zły duch tracił moc. Musiał uciekać. Moi drodzy, przyjmijmy to Boże błogosławieństwo w tym znaku pokory Chrystusa. To wywyższenie na krzyżu jest jednocześnie największą pokorą Boga, największym uniżeniem Boga. Umiera jak niewolnik, umiera jak największy złoczyńca, a jednocześnie jest to nasz Król, Pan i Zbawiciel. I ten, który pokonuje złe moce. Przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.